We wtorek wieczorem Rosja dokonała ataku rakietowego na miasto Zaporoże, poinformował na Telegramie szef wojskowej administracji obwodu zaporoskiego Oleksandr Staruch. W części wschodniej Ukrainy ogłoszono alarm przeciwrakietowy. Atak spowodował pożar infrastruktury cywilnej. Nocą słychać było także wybuchy w Sewastopolu. W ostatnim okresie coraz częściej dochodzi do ukraińskich ataków na okupowany od dwa tysiące czternastego roku przez Rosjan Krym. Niektórzy eksperci, jak na przykład były dowódca wojsk U S A w Europie, generał Ben Hodges, uważa, że Ukraina odzyska półwyspę, półwysep w ciągu kilku miesięcy. Na temat ten i nie tylko ten będę rozmawiać z Państwa i moim kolejnym gościem, Aleksy Dzikawicki, Telewizja Biełsat. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry.
Panie redaktorze, zacznę od właśnie tej tezy, która się ziści czy nie. Ukraina odzyska półwysep w ciągu kilku miesięcy.
Trudno powiedzieć. Moim zdaniem oczywiście decydującym e, miesiącem czy miesiącami będą na pewno e, druga połowa stycznia i luty, dlatego że e, idzie e, bardziej e, idzie ochłodzenie i to da możliwość użycia e, ciężkiego sprzętu, czyli czołgów, e, zarówno przez jedną, jak i przez e, drugą stronę. Natomiast jak to się dalej potoczy, no naprawdę trudno powiedzieć, to będzie też zależało oczywiście od wsparcia Zachodu, większego, dalszego wsparcia Zachodu, od tego, czy, czy Zachód, który oczywiście Stany Zjednoczone przede wszystkim, ale nie tylko, czy nie będzie, kolokwialnie mówiąc, zmęczony tą sytuacją i nie zaprzestanie dostaw, dostaw broni i amunicji, bo to jest rzecz decydująca w tej sytuacji.
Ministerstwo Obrony Rosji potwierdziło śmierć osiemdziesięciu dziewięciu rosyjskich żołnierzy w wyniku ataku sił ukraińskich w okupowanej Makiejewce w obwodzie donieckim. W noc noworoczną czytamy, wcześniej rosyjskie władze informowały o sześćdziesięciu trzech zabitych żołnierzach, podał dzisiaj portal Nowaja Gazeta. Panie redaktorze, widać też zdecydowane ruchy ukraińskich wojsk.
No tak, oczywiście. No z tego, z tych informacji, które, które posiadamy jako telewizja Biełsat, no to tych zabitych jest znacznie więcej. Tu mowa o rekrutach, o praktycznie nie, nie przygotowanych do, do walki poborowych. I no niestety to też, to też pokazuje takie nastawienie dowództwa rosyjskiego do tych, do tych rekrutów, do tych swoich żołnierzy. To, to raczej traktowanie są jak mięso armatnie niestety. No to jest ewidentny błąd, że w takiej ilości skoncentrowano tych ludzi w, w pomieszczeniach w akademikach, gdzie oni mieszkali, przy czym tam prawdopodobnie z tego, co słyszałem, z tego, co informują też Ukraińcy, tam też był praktycznie w tym samym pomieszczeniu magazyn z amunicją. Przecież no, to jest niedopuszczalne, żeby żołnierze, żołnierze czy poborowi, młodzi żołnierze e, mieszkali, stacjonowali w tym samym pomieszczeniu, gdzie e, bardzo łatwo o, o wybuch i dlatego jest tyle ofiar. Prawdopodobnie jest, jest ich kilkaset, około czterystu.
Panie redaktorze, ale to też jest ciekawy wątek, wątek, o którym my się dopiero teraz dowiadujemy. Przekazanie Rosji prokremlowskiego ukraińskiego oligarchy Wiktora Medwedczuka odbyło się we wrześniu ubiegłego roku na lotnisku w Ankarze w ramach wymiany jeńców. Operację koordynowały służby wywiadowcze Turcji, powiadomił we wtorek turecki dziennik Hurriyet. Pytanie, ile takich akcji jeszcze mogło być?
No tego oczywiście do końca nie wiemy, dlatego że takie, takie w ogóle operacje, jeżeli chodzi o wymianę no, na przykład jeńców, no są trzymane w tajemnicy, dlatego że, dlatego że na przykład może być tak, że jeżeli jeniec jest wzięty przez jedną czy drugą stronę, to nieraz dochodzi po prostu do, do tego, że strona przeciwna odkupuje tego człowieka. Też o skali te, tego zjawiska nie wiemy, bo oficer na przykład armii rosyjskiej woli wziąć do kieszeni ileś tam tysięcy dolarów do swojej kieszeni i po prostu wypuścić tego jeńca, niż na przykład raportować o tym dowództwu. Jeżeli chodzi o, o, o tego oligarchę, o którym pani wspomniała, no to, to jest bardzo ważny człowiek dla, dla Putina osobiście, bo to przecież przez lata był taki, on był takim najbardziej prorosyjskim politykiem w Ukrainie i oprócz tego prywatnie jest po prostu kumem Władimira Putina. Dlatego oczywiście oni chcieli to zrobić za wszelką cenę. Mam na myśli Kreml.
Panie redaktorze, ilu takich jeszcze prokremlowskich oligarchów rozjechało się po świecie, może w ten sposób, ale też ilu takich oligarchów rosyjskich dzisiaj poukrywało się po świecie i swoje majątki? Jakby pan ocenił poziom wykrywania tych oligarchów i zabierania, odbierania tych majątków oligarchom?
No oczywiście wiemy, że rosyjska polityka przez cały czas była i nadal jest, to, no to jest, to jest oligarchia, dlatego że ci oligarchowie bardzo dużo nakradli pieniędzy, czyli zarobili w sposób bezprawny. Oczywiście to wszystko jest za wiedzą i za przyzwoleniem Putina. Natomiast w Ukrainie też poziom oligarchizacji przed wojną był ogromny. Teraz sytuacja się zmieniła oczywiście. Natomiast Wykrywanie majątków oligarchów, ja nie sądzę, żeby to było takie łatwe, dlatego że posiadając tak ogromne pieniądze, oligarchowie oczywiście na wszelkie sposoby te majątki ukrywają, ukrywają, przypisują na jakieś, nie wiem, firmy, czy na, na jakichś dalszych czy bliskich sobie, no, krewnych. I, i to jest niezwykle, niezwykle skomplikowane. Natomiast to oczywiście nie oznacza, że tego nie można robić, bo niektórzy się kryli, a niektórzy po prostu w swojej pysze uważali, że tak będzie, to będzie trwało wiecznie, że będą kraść pieniądze, później kupować jakieś wille we Francji czy we Włoszech i to nigdy nie zostanie po prostu jakoś tam ucięte. Więc myślę, że tych oligarchów to są dziesiątki i e, oczywiście warto by było, żeby kraje zachodnie no, przyłożyły się bardziej do wykrywania ty, tych, tych majątków rosyjskich oligarchów.
Panie redaktorze, ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to oczywiście rok ogromny, ogromne wyzwanie dla Ukrainy, ale Ukraina liczy na pomoc wielu krajów sąsiadujących, ale nie tylko, bo i Stanów Zjednoczonych. Na jaką pomoc właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku liczy Ukraina? Z czyjej strony? Co jest priorytetem w tej pomocy?
No przede wszystkim oczywiście to pomoc wojskowa, potrzebny jest sprzęt, potrzebna jest amunicja, bo to jest, to są niezwykle drogie rzeczy, których Ukraina przecież nie jest w stanie wyprodukować. Dostaje coraz więcej zachodnich, zachodnich zbrojeń i do tego potrzebuje zachodniej amunicji. Przecież amunicja radziecka, nawet jeżeli by było, to do tej zachodniej broni nie pasuje. To jest ważne, ale też ważna pomoc gospodarcza, dlatego że no, różne są szacunki, ale wiemy, że Ukraina może stracić nawet trzydzieści procent własnego P K B, w tym czasie jak Rosja około trzy do czterech procent. Więc trzydzieści procent P K B to ogromna, ogromna, ogromna strata. Więc to oznacza, że przecież nie będzie za co płacić emerytur czy, czy wynagrodzeń w sferze budżetowej, ale nie tylko. Więc trzeba też poważnych finansowych zastrzyków dla Ukrainy, żeby mogła, żeby mogła przeżyć bez względu na, tak, na, taki, na, na takie zmniejszenie P K B.
Panie redaktorze, zapytam teraz o liderkę białoruskiej opozycji. Czytamy dzisiaj na stronie Polskiej Agencji Prasowej, liderka białoruskiej opozycji Switłana Cichanouska będzie zaocznie sądzona przez reżim Łukaszenki. siedemnastego stycznia w Mińsku odbędzie się rozprawa Switłany Cichanouskiej.
Poinformował opozycyjny białoruski portal Nasza Niwa. Przebywająca na emigracji liderka białoruskiej opozycji jest oskarżona przez reżim w Mińsku między innymi o zdradę stanu. Czego my się możemy spodziewać podczas tego procesu? Jak to będzie wyglądało?
To, to nie jest żaden proces, to jest farsa. W Białorusi już od lat mamy, nie mamy w ogóle żadnego systemu sprawiedliwości. To przecież wszystko to, że ludzie dostają na Białorusi, pamiętajmy, że my mamy około półtorej tysiąca więźniów politycznych w tej chwili, a ludzie dostają no, iście stalinowskie wyroki. Przedsiębiorca Mikołaj Autuchowicz nie tak dawno temu, w zeszłym roku, dostał dwadzieścia pięć lat więzienia. Teraz ostatnio tak zwani partyzanci kolejowi, którzy chcieli uniemożliwić transport rosyjskiego sprzętu wojennego przez terytorium Białorusi, dostali od dwudziestu jeden do dwudziestu czterech lat więzienia. No to są ogromne, ogromne terminy. I teraz w sytuacji, kiedy, kiedy już wyłapano praktycznie wszystkich, kogo można było wyłapać na samej Białorusi, którzy pozostali na Białorusi, no to reżim, już machina represji tak się rozkręciła, ci pracownicy służb specjalnych potrzebują dla siebie, potrzebują dla siebie po prostu usprawiedliwienia swojego istnienia, więc szukają cały czas jakieś coraz to bardziej absurdalne sposoby działania. No, no, na przykład szeroko się mówi teraz na Białorusi o tym, że będą po prostu odbierać obywatelstwo Białorusinom, którzy wyjechali za granicę i według reżimu szkodzą Białorusi. To samo z tymi procesami zaocznymi, to przecież jest absurd. I to nie pierwsza taka sytuacja w sumie, to nie jest taka pierwsza sytuacja. No, nie, tak, proces będzie taki, że na, pe- na pewno zaocznie dostanie pani Cichanouska kilkanaście lat więzienia, czy nawet więcej. No i tak będą po kolei wszystkich przeciwników reżimu ścigać, oczywiście w cudzysłowie, i, i skazywać na, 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 na takie wyroki, żeby już nigdy nie mogli, no nigdy, póki istnieje oczywiście ta junta, żeby nie, nie mogli, nie mogli nawet pomyśleć o tym, żeby wjechać na teren Białorusi.
Aleksy Dzikawicki, Telewizja Biełsat, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego w nowym roku, a ja z Państwem już teraz się pożegnam. Oczywiście polecam Państwu bardzo serdecznie pasmo Dzień z Republiką. My spotkamy się w paśmie Republika po południu, czyli zaczynamy od godziny piętnastej trzydzieści. O godzinie szesnastej piętnaście Krzysztof Sobolewski, sekretarz generalny Prawa i Sprawiedliwości, będzie Państwa i moim gościem, a o godzinie dziewiętnastej dziesięć dziennikarski poker, a tam gościem Waldemar Kraska, wiceminister zdrowia. Rozmawiać będzie Adrian Stankowski. Serdecznie zapraszam w imieniu mojego redakcyjnego kolegi. Teraz z Państwem się pożegnam. Dobrego, pogodnego dnia.